Zobaczcie, skąd to pochodzi. Okazuje się, że na początku szatan był tak piękny, że zwiódł aniołów. On był najpiękniejszy ze wszystkich aniołów. Widać, że to jest cechą diabła. Kain, syn szatana. On myślał, że Bóg przyjmuje to, co piękne. Dzisiaj też tak uważa. I on myślał, że jak zbuduje ołtarz i przyozdobi go naprawdę ślicznie, by oddać Bogu cześć, to jest to, co Bóg będzie respektował. Oni dzisiaj myślą tak samo. Jeśli Bóg uznaje tylko uwielbienie, szczerość, składanie ofiar, to Kain niczym nie różnił się od Abla. Lecz to przez objawienie on zrozumiał, że jego rodzice nie zjedli jabłek. Czy wiecie, że upadek spowodowany został przez kobietę tam na początku i na końcu będzie podobnie? Kobiety obejmujące władzę i panujące nad mężczyznami i tak dalej. Wiedzieliście, że tak mówi Pismo? Wiecie, to jest ten dzień, kiedy ona wkłada męskie ubiory i pocina sobie włosy, a wszystkie te rzeczy są sprzeczne z Bożym Słowem. Wiecie, że ona symbolizuje Kościół. Kiedy widzicie, co robią kobiety, wtedy widzicie, co czyni Kościół. To się dokładnie zgadza. Ta wielka wszetecznica i jej córki z Objawienia siedemnaście, dające tym biednym, ślepym, pożałowania godnym ludziom swoje teologiczne doktryny sprzeczne ze Słowem Bożym. W niej znaleziono dusze niewolników, mężczyzn i kobiet, zewsząd. Chrystus potwierdza swoje słowo i to przyciąga ludzi. On nie przyciąga ludzi w kościołach, których pociągają wielkie denominacje i wielkie sprawy i ogromne przedsięwzięcia i różne atrakcje, lecz to Słowo Boże przyciąga oblubienicę Chrystusa. Zauważcie, to interesujące, jak Kościół stara się przyciągać uwagę ludzi przez ładne ubrania i piękne chóry i kobiety z włosami obciętymi na krótko i z pomalowanymi twarzami, a śpiewają jak anioły, kłamią jak diabeł, całą noc spędzają na tańcach i uważają to za normalne. Myślą, to jest w porządku, to jest piękne. Ale widzisz, to jest fałszywe. To nie jest Słowo Boże. Tymczasem prawdziwa oblubienica przyciąga uwagę Boga przez przestrzeganie Jego słowa. Spójrzmy. Zwróćmy teraz uwagę na Chrystusa. Powiecie, zaraz chwileczkę, a co z tą pięknością, o której mówisz? Biblia mówi u Izajasza pięćdziesiąt trzy, dwa.
że Jezus nie miał wyglądu, który by nam się mógł podobać. Czy tak? W nim nie było żadnej piękności. Gdyby On przyszedł w świeckiej piękności jak dzisiaj szatan, to ludzie biegaliby wokoło niego i przyjęliby go tak, jak przyjmują dzisiaj Kościół. Wierzyliby mu i przyjęliby go tak, jak przyjmują dzisiaj szatana. Z pewnością by to zrobili, lecz On nie przyszedł w piękności tego rodzaju, bowiem On zawsze przychodzi w pięknie charakteru. Chrystus nie był pięknym, rosłym, silnym, przystojnym mężczyzną. Bóg nie wybiera według takich cech. Zatrzymajcie się, ludzie. Na chwilę spójrzcie na swoje wyznania wiary, którym służycie. Patrzcie na swoje zbory. Czy zgadza się to dokładnie ze Słowem Bożym? Czy spełniliście wszystkie warunki? Mówicie, jestem dobrym człowiekiem. Taki sam był Nikodem i pozostali. To byli porządni ludzie. Lecz widzicie, to z tym nie ma nic wspólnego. A wy, kobiety, chciałbym, żebyście spojrzały w zwierciadło i zobaczyły, jakie są Boże wymagania względem kobiet. Tylko przeglądnijcie się w Bożym lustrze, a nie w lustrze waszego kościoła, w Bożym zwierciadle. Zobaczcie, czy z waszym życiem kwalifikujecie się jako duchowa oblubienica Jezusa Chrystusa. Kaznodzieje, i wy rozmyślajcie, czy owijacie w bawełnę, by nie ranić niczyich uczuć? Czy zrobilibyście jakąś rzecz? A co, gdyby was za to wykluczyli z kościoła? Jeśli tak czujesz, mój drogi bracie, to pozwól mi cię ostrzec w imieniu Jezusa Chrystusa, uciekaj od tego i to teraz. Moje panie, czy macie te cechy, które są wymagane od chrześcijanki? Ale nie tej nominalnej. Czy wasze serce i wasze życie są ukształtowane dokładnie tak, jak to mówi Boży akt małżeństwa? A wy, członkowie Kościołów, jeżeli wasz Kościół swoimi wymiarami nie dorównuje Bożym wzorcom zawartym w Jego Słowie, to wyjdźcie z Niego, a wejdźcie w Chrystusa. To jest poważne ostrzeżenie. My nie znamy godziny i wy nie znacie godziny, w której to miasto pewnego dnia pogrąży się na dnie oceanu, a ty, Kafarnaum, rzekł Jezus, które zostało wywyższone aż do nieba, aż do piekła zostanie strącone, bo gdyby się w Sodomie i Gomorze dokonały te cuda, które się stały u ciebie, stałaby jeszcze po dzień dzisiejszy. Sodoma i Gomora leżą na dnie Morza Martwego i Kafarnaum leży na dnie morza. Ty, miasto, które mówisz o sobie, że jesteś miastem aniołów, które wywyższasz się aż do nieba i puszczasz w świat wszystkie te brudy, nieprzyzwoitą modę i inne rzeczy, także nawet z innych krajów przychodzą po to, obrzydliwości z twoimi pięknymi kościołami i wieżami i tak dalej, i tym, jak postępujesz. Pamiętaj, że pewnego dnia pogrążysz się tutaj na dno morza. Już teraz pod tobą znajduje się pustka. Boży gniew już się wzmaga nad tobą. Jak długo jeszcze będzie on trzymał tę piaszczystą warstwę, która nad tym wisi, zanim na milę głęboki ocean wedrze się w ląd, aż po jezioro Salton?
Będzie to gorsze niż ostatni dzień Pompei. Upamiętaj się, Los Angeles. Upamiętajcie się, wy pozostali, i nawróćcie się do Boga. Godzina Jego gniewu wisi nad światem. Uchodźcie, dopóki jest na to czas, i wejdźcie w Chrystusa.
Ostatni zew jeszcze rozlega się wciąż. Grzeszniku, nie zwlekaj, do Zbawcy wnet dąż. O pośpiesz, dopóki ten łaski czas trwa. O pośpiesz, a Jezus zbawienie ci da. Pośpiesz się, bo może ostatni to zew. Przyjm Zbawcę za ciebie On przelał swą krew.
Uciekajcie do Niego. Nie pozwólcie nigdy, by szatan uczynił was obojętnymi na te sprawy. Stójcie przy tym mocno, aż każdy z was zostanie napełniony Duchem Świętym w takiej mierze, że to was skłoni, by przyjść do tego słowa, a ono spowoduje, że wy kobiety i wy mężczyźni wyprostujecie swoje drogi. Jeśli mówicie, że macie Ducha Świętego, a nie jesteście w zgodności ze Słowem, to jest was inny duch. Duch Boży spoczywa na Jego Słowie, tym mesjańskim, namaszczonym Słowie. Oblubienica musi być Panią Mesjaszową, tym namaszczonym Słowem. Ale mówię wam z całego serca, że powiedziałem wam prawdę. Nie uchylałem się od zwiastowania wam tego wszystkiego, co Bóg nakazał mi powiedzieć. I mówiłem to w imieniu Pańskim.